Witam was serdecznie na kanale Horror Story, ja jestem Harry, gramy sobie w F E A R. E, drugi dodatek, której nie pamiętam nazwy. E, mamy dwie apteczki. Kucnij mi się. F. Od razu aby te dwie weźmiemy. Tutaj mi tak nie rób. Dobra, już mi wszystko działa. Tam były jakieś piździki, których nie chcę na razie, bo to mi niepotrzebne. E, tutaj też nic. Tu możemy... Okej. Okej, dobra, mamy to.
Replicas appear to have gone dormant. They've stopped moving. That would mean Paxton Fettel has been eliminated.
Dobra.
We're close to wrapping this up.
No tutaj nie wejdę. Spoko, ale tutaj chyba wejdę, nie? No oczywiście, mamy...
Finish him up.
Okej. Dobra. Eee. Dobra, okej. Dobra. Okej. Dobra, przeładuj mi to. Mój drogi, tutaj nie przejdziemy. Tu co mamy? Taki spoko. I tak ich nie wejdziemy. Zamknięte mamy. E, kibelki zamknięte niestety. Tu mamy wszystkich połamanych. Tutaj też nie czekajcie, moje słabki inaczej działają. E, I teraz pytanie, czy... Okej. Okej. Czekajcie. Bo tam jest jakieś wyjście tutaj też, czy... Nie. I to jest zamknięte, dobra. Więc tak czy siak musimy iść tędy, więc... E, okej.
Fire! Watch out!
Okay.
Oh! Help me! Get down! Which way?
Dobra.
Ah!
Dobra, uspokójcie się.
Help me!
Dobra. Dobra.
I'm good.
Dobra. Już? Koniec jeszcze nie, tak? W końcu, no. Aż się nie mogę doczekać tego, żeby wziąć apteczkę i...
Keep firing!
Dobra. Mamy już osiemnaście, osta ostatnie. Okej. Dobra. Gdzie? Dobra.
Więc czy ktoś jeszcze tutaj chce wyjść? Widzę, że tutaj nic nie ma ciekawego. Więc ogólnie... Dzięki, dzięki. Nie wiem, ile tam jest w ogóle. Musimy do bardziej... Dobra. E, czy tutaj nie, ale... Jeszcze tego mamy. Tutaj weźmiemy to. Tak, tak. Tu mamy najmniej.
Pin him down!
Dobra.
Man down!
Jeszcze ktoś?
I'm I need help!
Dobra. Dobra. Mamy to. Eee, okej. Czy tutaj ludzie... A, czekajcie. Dobra. Okej.
Keep firing!
Ten akurat karabin jest do dupki. No, bo to tak jakoś...
Take cover!
Dobra. Nie no, okropnie strzela, moi drodzy. Takimi e, krótkimi w sumie może to dobrze, ale... Tutaj tak. Już jest więcej, więcej, już mamy gdzieś tam więcej. Ja wyszłem gdzieś ten...
Covering fire!
Okej. Więc spoko. Dobra, chcesz to przyjść.
Get to cover! I can't! Move!
Okej.
Shit! Oh!
Dobra. Było dużo, czy nie ma? A, okej, więc już mamy e, dużo, dużo. Okej. A co to jest? Aha, to się to weźmiemy, moi drodzy. Bo czemu nie? Mamy trzysta pięćdziesiąt tutaj tylko. Weźmiemy sobie to. Eee, więc na pewno nam się takie coś, takie bydle przyda. Nie powiem, że nie. Ogólnie. Więc dużo apteczek tutaj jest, moi drodzy. To mnie bardzo, bardzo cieszy. Tak powinno być wszędzie ogólnie. Okej, też zarąbiście. Mamy kevlar. E, dobra, teraz możemy iść do góry. No trochę se tutaj napatoczyli te, te, te tutaj te rzeczówny.
How the hell does A T C think they're gonna get
Okej. Czekajcie, save game. Tak, jest.
away with this?
Okej.
What do they pay these guys?
Okay.
What?
Dobra, spoko.
Well, I sure as shit wouldn't do this for nine bucks an hour, would you?
No nie wiem, co wy tam gadacie. A, saving. Dobra, mamy saving, a tutaj zamknięte. My musimy iść tam w dół. Okej. A tutaj coś jeszcze mamy. E, dziękuję, dziękuję. A, mamy stówkę, dobra. Dobra. Tam mamy bum bum. Dobra. Okej.
Heads up, Sergeant. We've got you covered.
Dobra. Okej. Dobra.
Get Forsyth and let's get out of here. Sergeant, you deal with the Orson We'll catch Forsyth.
Okej. Dobra. Dobra, mamy to.
Help me!
Jest ta apteczka tutaj, no. Dobra. Dobra. Okej. Dobra, przeładuj Ja teraz pomóż.
Help me!
Wylecieli, wylecieli w piętnastu i pomóż ty. Ale dupne. <clears throat> Żyć nie umierać, moi drodzy. Z takimi ludźmi normalnie. Tutaj nie mogę. Mamy zero. Już mamy dwie. Save gemy. Jest. Ok, moi drodzy. Jedziemy dalej. Mm, tutaj. A to ja mogę tutaj tak. Mam apteczkę, czekajcie. Okej, dobra. Yy, dob-, dobrze, dobrze. Więc... Dobra, saving checkpoint. Ja nie lubię tych... Tutaj się ten... Ja nie lubię tych tutaj saving checkpoint, bo... Dobra.
Grenade! Get down!
Dobra, Dobra. Okej.
Cover me!
Dobra. Okej, czy tutaj coś jest? Tak, jakieś wyjście. Aha, zajebiście, moi drodzy. Może nie umierać. Dobra. Idziemy dalej. Mm.
Watch out! Grenade! Everybody take cover! Stay down!
Aha, dobra, nie, ja, te, ja tymi granatami nie umiem rzucać. E, ogólnie. Więc...
Grenade!
Dobra.
Ah! Man down!
Dobra.
Move in! Ah!
Dobra.
I'm going!
Okej.
Ah!
Okej, dobra.
Keep firing!
Dobra. E, dobra. Myślałem, że pójdzie gorzej tutaj. Ale widzę, że <clears throat> poszło lepiej tym razem. Okej. Dobra.
Still there?
Nie, nie ma nikogo.
Need reinforcements.
Dobra. Dobra, jeszcze tutaj mamy coś. Okej. Okay. Save game. No jak widzicie, e, muszę co chwilę zapisywać, bo nie widzę innego wyjścia tutaj. E, moi drodzy. Nie wiem, skąd oni się tutaj biorą. Ale jak wrzód na dupie, moi drodzy, nic więcej. Tu nic nie ma. Tutaj też nie. A, nie mogę, pancerne drzwi, spoko. Tutaj nie.
Heads up!
Aha. Więc zajebiście, dobrze, że zapisałem, moi drodzy. Dobra. Więc wiem, co ja muszę robić już.
It's a grenade!
Dobra.
Ah!
Jakoś się... Jakoś ich się położyło tutaj.
Dobra, a tutaj? A, to mamy tylko tutaj, a? Dobra, czekajcie, bo oni chyba...
Get to cover! Where should I go?
Dobra. Dobra. Okej. Dawajcie mi te e, shotguny, bo i tak tutaj chyba e, nic innego e, nie zdobędziemy przez najbliższy czas. Tutaj nic nie można, dawaj mi życie. E, gdzie mam w ogóle? Tak, gdzieś tam lecieć, czy tutaj? Bo ja tutaj nie mogę nigdzie. Albo tu. Bo stąd my przyszliśmy. Tutaj też nie. E, chyba że jakaś tutaj. Ale, o. A jednak. Czekajcie, ja sobie tutaj save'nę. Okej. Dziękuję bardzo. Ja chyba już tutaj nie wejdę. A, saving checkpoint, zajebiście.
Where do you think you're going?
No.
You have no
I don't care.
A, ale tutaj go załatwił, no.
Son of a bitch.
Okej. Aha.
Shockwave!
Okej. Dobra.
Ah, uh, come on! Door won't open. Come on.
Dobra. Ja pierwszy. Ty, gnido, chodź tu. Dobra. Ja szybciej nie umiem, no niestety. <clears throat> I to teraz? See you, I see you. Dobra, no to czekamy, co się tutaj odwala. Moi drodzy, bo tutaj to tamto, no nie ma to tamto. Eee, situation. Mm, dobrze, moi drodzy, dobrze. Eee, o, czekamy, czekamy. Kurde, mogłoby się to szybciej ładować tutaj, moi drodzy, bo to tak, to tak, to nie powinno być. Dobra. Eee, kurde, no co tak się ładuje? Ja rozumiem, że tutaj ee, ten, no jest jakieś chyba, nie wiem, czy to finisher, czy nie. Ale mogłoby się to szybciej ładować. Tutaj, nie, uk- nie ukrywam. Nie, nie pogniewałbym się też. Okej, dziękuję bardzo.
Here's the situation.
Yy, i co teraz? A.
Raines didn't make it underground, and the radio's out. Piece of shit.
Dobra.
Get moving. You still have a job to do. I'm not gonna let that asshole get away.
Dobra. A i sobie to po prostu idziesz, ja? Interval cztery. Hurra. Devastation. Dobra, idziemy.
You know, I think we're in the old underground metro area. It was destroyed by a big earthquake, and the new city was built on top.
Spoko.
Took my kids on the tour last summer. Never been to this section.
Dobra. Mm. Okej. Dobra. Okej. Dobra. Co było tu gry, to ja nie wiem. Aha. Ja po prostu takie kółko zrobiłem sobie. Czekaj, czekaj, gdzie ty tam idziesz? Jeszcze tego tutaj nie... Nie przejrzałem. Dobra, no to trudno, tutaj nic nie ma innego. Ale przynajmniej pozwiedzałem sobie. A gdzie my jesteśmy? W jakimś szpitalu psychiatrycznym, czy co?
How long has it been since the explosion? I wonder when this shit happened.
O. Tego nikt nie wie. O kurde! Tutaj co jest? Nie ma nic. Gdzie on jest? On gdzieś zniknął, czy co? Ty, nie ma go. Typie, jesteśmy sami. Mi się to nie podoba tutaj. Bo ogólnie w grupie raźniej. E, moi drodzy. Tutaj też nic nie ma. A. Nie możemy się gdzieś przenieść, przemierzyliśmy w czasie w ogóle. Aha. To jest nasz, nie? Okej. Dobra. Tutaj. To są kraty. Zamknięte, spoko. Więc my musimy iść tutaj w ogóle. Okej, mam, mamy to. Okej, okay. Okej.
Where the fuck have you been?
A gdzieś ty był?
Come on, let's go. Near as I can figure, that explosion triggered a massive outflow of...
Dobra. Okej.
You know, I don't know what the fuck is going on.
Też tak myślę.
You take point.
E, to point. Dobra.
Okej, to mi nie działa, to też nie.
We're way beyond the briefing now. Definitely through the looking glass.
Spoko. E, dobra. Okej, żyćko mi przyszło. E, dobra, tutaj jakieś krzesełko. Tutaj mi coś przyszło.
What's that? Do you hear that? Over there! On your six!
Okej. Dobra. Dobra. Mamy to.
I could use a hand here.
Okej.
Let's get the fuck out of here.
Spoko. Aha. Dobra, nie wiem, co się tutaj dzieje. Nie wiem, gdzie w ogóle idę.
Fuck!
Aha. Gdzie jestem w ogóle, to nie wiem. W ogóle kłęba dymu tutaj.
Hey, up here.
I co? Tu nic nie ma. Co ja mam sam zrobić? No nie wiem. Ej.
Hold on, I'll be right down.
Okej. <clears throat> Okay. To ty. Nieładnie, nieładnie, moi drodzy.
Want a piece of me? Come on, motherfucker! Get your ass up here. That was almost as bad as fucking Amarillo.
Dobra.
Come on, Morrison's getting away. Uh, some, somebody's got my leg. Something's got my leg! Fuck, help me!
Okej. Nie umiem ci pomóc, no. Aha. Dobra. Eee, okej.
Dobra. Przeładuj. Ok, ja sobie zapiszę. Eee, to, okej. Dobra, moi drodzy, mamy to tutaj. Eee, proszę mi to odpal. Tutaj wszystko pozamykane. No chodź tu. Dobra. Trzeba patrzeć na ich oczy, moi drodzy, bo tutaj to raczej nie idzie. Więc jako tako trzeba tutaj to porobić. Przeładuj. Trzeba uważać na te dziury tutaj. Bo nie wiem, chcąc nie chcąc trzeba tam iść. Okej. Okej, czekaj, przeładuj. Ale karoca bym chciał taką. Bym chciał taką karocę, no. Okej. Dobra, saving checkpoint. Mi się to nie podoba tutaj w ogóle. Gdzie my w ogóle jesteśmy? No chodź tu. Dobra, jeden pod nim. Ty darmo zjadzie, ty. Hej. Oj ty. Dobra. Tutaj nic nie ma. Okej. Tutaj też nic nie ma. Trzeba stąd wyjść ogólnie. Save. Jest, jest. Okej, ile mamy czasu? Dobra, zaraz będzie koniec, bo ja już nie wytrzymię. Tutaj nie wyjdziemy. Tutaj też nie. Dobra, uspokój się to. Okej, dobra.
Okej. Dobra, nie musi od razu e, wszystkiego tutaj przenosić. Wystarczy, że stąd wyjdziemy. Więc... Nie, czekajcie, bo ja nie lubię takich rozwidleń w ogóle. A co tam było na przykład? Na dole na przykład, bo mogę, mogłoby coś tam być, co by mogło mnie ominąć. A, nic takiego w sumie. Ale wolałem sprawdzić, gdzie ja idę w ogóle. Ej. Dobra. W ogóle nie wiem, gdzie ja idę. Dobra. Okej, windę mamy. A nie, to nie winda. Okej. Dobra, przynajmniej wyszłem z pewnych rzeczy. Okej, gdzieś weszłem, spoko. Dobra, tu chyba skończymy. Ogólnie tutaj. Więc... No. Dobra. Okej, moi drodzy, tutaj zakończymy odcineczek. <clears throat> Więc ja dziękuję za uwagę, serdecznie zapraszam do poprzednich materiałów, jeśli ktoś nie widział, do nadrobienia filmów, żeby być na bieżąco z materiałami. E, widzimy się już jutro o godzinie osiemnastej zero zero. Jeszcze raz dziękuję za uwagę, do zobaczenia, elo, na razie.